Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj zagospodarujemy sobie to akwarium różnymi begoniami oraz innymi roślinami. Jak możecie zauważyć, już w tym akwarium znajdują się rośliny, które będą później tutaj umieszczone, ale ja je wstawiłem kilka tygodni temu tylko i wyłącznie do tego akwarium, bo tutaj miały odpowiednią wilgotność do tego, aby do tego czasu po prostu jakoś normalnie funkcjonowały i żyły tutaj. A w innych miejscach po prostu miałem już za dużo roślin i nie miałem gdzie ich dać. Także za chwilę je sobie pewnie wyciągnę, ale zanim co do czego, to tak. To akwarium to jest moje dawne krewetkarium, które miałem. Niestety po prostu poszło ono w odstawkę i teraz będę je przerabiał na coś w stylu terrarium z roślinami, głównie begoniami, no bo tutaj będzie 5 odmian begonii z tego co pamiętam, z tego co widzę też. No, to to akwarium ma wymiar 80 cm szerokości, 40 cm jest głębokie i 50 cm wysokie. Całość tutaj jest oświetlona tym oświetleniem, tą lampą. I ja ją tylko zdejmę, żeby wam bardziej pokazać. O. Jest to lampa 30-watowa od firmy Zeed. O. Nie wiem, czy będzie widać nazwę firmy tutaj teraz. O, naprawdę sprawdza mi się przy innych projektach, także również tutaj będzie ta lampa zastosowana. Kabel doprowadzający prąd na razie zostawię gdzieś tutaj z boku, żeby mi nie przeszkadzał. No i lampę też odłożę na bok, no bo nie będzie potrzebna. Całość jest przykryta po prostu taką pleksą, aby nie było tutaj jakiejś znaczącej wymiany powietrza. Wiadomo, wymiana powietrza lekka musi zachodzić w tym terrarium, ale po prostu jeżeli by było kompletnie otwarte to terrarium, no to nie uzyskiwałbym wysokich wilgotności. Także tą pleksę no, też sobie na razie odłożę gdzieś na bok. Ogólny plan na zagospodarowanie tego akwarium jest taki, że na sam dół tego akwarium będzie wysypana około 2-3 cm warstwa keramzytu z takim łagodnym skosem do góry troszeczkę. Następnie będzie położona bardzo duża ilość mchu sphagnum. W międzyczasie gdzieś się doda dwa korzenie akwarystyczne i później normalnie po prostu poumieszczam w niektórych miejscach rośliny, które tutaj się znajdują w tym terrarium, a jeszcze w pojemnikach za mną. Także najpierw wyjmę tą kratkę tutaj z roślinami, która jest wewnątrz.
Kolejnym etapem jest uprzątnięcie tego akwarium, czyli głównie wyczyszczenie go z glonów, jakie tutaj się pojawiły, no bo jeżeli woda jest oświetlana i są warunki na to, aby glony mogły się rozwijać, no to one na pewno będą się rozwijać. Wtedy, jeżeli będziemy mieli keramzyt oraz warstwę mchu, wtedy nie będzie tam przechodzić bardzo dużo światła, no bo jakieś światło zawsze tam przejdzie. No to wtedy glony nie powinny aż tak mocno się rozwijać, zawsze jakieś będą się pojawiać, no ale nie będzie tego aż tak dużo, jak teraz tutaj jest. Kolejnym etapem, no to tak jak wspominałem, jest duża ilość keramzytu. O, 9 litrów na pewno na to już wystarczy. I jak już ten etap mam za sobą, no to teraz może włożymy mniej więcej korzenie i w tym samym czasie będę też wkładał mech. Tutaj mam dość sporo mchu, jeszcze więcej mchu. A jeżeli chodzi o korzenie, no to kiedyś kupiłem takie korzenie do akwariów. Trochę w nich spędziły też czasu, także nie powinno być raczej problemu z tym, jak je teraz włożę do tego terrarium. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, myślę, że to już wygląda mniej więcej tak, jakbym chciał, żeby to wyglądało. Te dwa korzenie umieściłem sobie, no nie w jednym miejscu, troszeczkę są rozsunięte, mniejszy jest na prawo. A chyba zapomniałem wam wspomnieć, że jeszcze na prawym boku tego akwarium oraz na tyle jest po prostu zamontowany czarny brystol, aby później ładniejszy był efekt końcowy, jak to wszystko już będzie obsadzone. Aby nie prześwitywała po prostu ściana jasna na zewnątrz, która jest na zewnątrz po prostu tego akwarium, czyli za tym akwarium. Wtedy po prostu kolory tych roślin będą wyraźniejsze, ładniej się będą prezentowały niż na takiej jaśniejszej ścianie. Także myślę, że możemy się już wziąć za obsadzenie tego akwarium. Na sam początek pójdą szczepki Amydrium Zippelianum oraz Monstery Subpinnaty. Także do dzieła. Amydrium Zippelianum wygląda tak. W końcu wykorzystam właśnie te szczepki, o których kiedyś dawno tam wspominałem kilka miesięcy temu. Za to Monstera wygląda o tak. I te szczepki, one zostaną posadzone mniej więcej na samym tyle tego akwarium.
Teraz sobie zasadzimy dwie rośliny, które przyszły z Jungle Leaves. Tutaj mam akurat Microsorum siamense. O, teraz będzie ładnie widać, jak ono naprawdę pięknie promienieje. Akurat w blasku sztucznego oświetlenia, ale też tutaj będzie miało sztuczne oświetlenie. Zobaczmy. Bo już zauważyłem, jak można go zmusić mniej więcej do wytwarzania tej niebieskiej barwy. I to po prostu Microsorum musi mieć mokre liście. Jak ma mokre liście, to stanowczo ładniej widać to, jak ono się właśnie błyszczy na ten taki niebieskawy kolor. Zobaczmy. Tylko może nie na moją twarz fokus, proszę. No, w rzeczywistości ładniej to wygląda, ale mam nadzieję, że później to też zobaczycie, jak to będzie w terrarium. I drugą rośliną, która też wtedy przyszła z Jungle Leaves, to będzie Selaginella ancianta? Uncinata. No, a nie uncinata jednak. Przepraszam Was. Uncinata. Troszeczkę jednak było rozmazane tutaj. I ona też błyszczy się właśnie na ten taki niebieskawy odcień, niebieskawy kolor. I przy niej dużo ładniej to widać. Tutaj pewnie teraz nie będzie tego widać. Ale uwierzcie mi, naprawdę na żywo stanowczo lepiej te rośliny wyglądają. Już na trzeci rzut teraz idą begonie, które przyszły do mnie z Holandii. Teraz wam mniej więcej pokażę, jak wyglądają. To był wtedy ten gratisik, co dostałem. No, cudownie się rozrasta. Dalej. To jest begonia pawoniowa, która powinna też na niebiesko błyszczeć. Pamiętam, że przyszła w dużo gorszym stanie niż teraz jest. No, naprawdę ładnie się teraz odradza. Mogę wam od razu powiedzieć. Także nic, tylko mam nadzieję, że będzie w tym akwarium dużo ładniej rosła. Choć teraz nie narzekam, że jakoś brzydko rośnie, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze szybciej po prostu rosła. A z tym takim niebieskim błyskiem, no to pod niektórymi kątami to widać. Niestety na kamerze nie uda mi się tego naprawdę ładnie pokazać, ale podoba mi się. Dalej. Ta wtedy begonia przyszła w najgorszym stanie. A teraz zobaczcie, jak się ładnie odradza.
No, cudownie rośnie. Jestem naprawdę z niej zadowolona, o nią najbardziej się martwiłem. Kolejna begonia, która do mnie przyszła, to była ta. Wtedy mi się nie podobała, ale teraz jak zaczęła rosnąć, to mogę wam powiedzieć, że te liście są stanowczo piękniejsze niż były. Teraz tak, tylko żeby na mnie fokusu się nie złapało, tylko na roślinę, no bo ona tutaj ma błyszczeć. Rośnie trochę inaczej niż bym chciała, ale naprawdę ładna. I ostatnią begonią, a raczej pozostałością z begonii, która mi została, po prostu nagle postanowiła, że no nie, u mnie nie będzie chciała być w takiej formie, jakim była. To jest ta malutka sadzonka begonii. O. Jeżeli ktoś oglądał unboxing, to wie, która to jest begonia. Mi też się naprawdę wtedy podobała. To, co z niej zostało, no... Coś z tym będę tutaj kombinował, w sensie, no po prostu wrzucę to tutaj i będzie sobie rosła. A przynajmniej mam taką nadzieję. No nic. Także begonie lądują teraz w akwarium. No i już ostatnimi roślinami, jakie włożę do tego terrarium, będą fiołki. No, też się zdziwiłam. Kupiłem ostatnio dwa fiołki. Kiedy to było? To było na targach terrarystycznych, no i trochę też akwarystyki, tam było i botaniki. Także wziąłem sobie takie dwa fiołki, kupiłem. O. Ten z taką różowym splashem, różową wariegacją, to jest akurat Diplotricha variegata. A ten z białą wariegacją taką na brzegach, to jest Nax Scarlet Ohana. Naprawdę spodobały mi się te dwa fiołki, także i wtedy je kupiłem. Stwierdziłem, że 15 albo 20 zł za sztukę to nie jest jakoś zbyt dużo. Także mam i ja teraz fiołki, które umieszczę w tym terrarium. Tego chyba troszeczkę osadzę, natomiast ten będzie jako jeden po prostu posadzony. Wiem, że on ma troszeczkę takie oklapociałe te liście, niektóre. No, ale w pewnym momencie go przesuszyłem i tak wyszło, że teraz rośnie znowu tak na nowo i te najnowsze liście są naprawdę cudowne, takie mini, tyci, tyci, piękne, no. Mam nadzieję, że je będzie widać.
Myślę, że wszystko, co chciałem już tutaj w tym akwarium zasadziłem, no, które będę później nazywał terrarium, no bo to będzie jednak terrarium. Tam z tyłu jeszcze znalazła swoje miejsce mała Monstera Thai Constellation oraz Philodendron Paraiso Verde. Także pokażę Wam teraz z bliska, jak to wygląda już z zamontowanym oświetleniem, jak to naprawdę cudownie wygląda. A więc tam po lewej stronie na samym, samym tyle. I postaram się Wam tutaj przybliżyć troszeczkę. Tam możecie zaobserwować Philodendrona Paraiso Verde oraz w tym przypadku będzie to Monstera tutaj po lewej i prawej stronie. Zaraz za tym korzeniem, tutaj od lewej strony będzie to widać, jest umiejscowiona ta piękna begonia. Troszeczkę ma wybujałe liście, właśnie dlatego ją tam ustawiłem, bo myślę, że ona dalej tak będzie mniej więcej rosła. Następnie tutaj mamy widliczkę, która będzie się wspinać po tym korzeniu. Ona, dlatego że jest posadzona normalnie w ziemi, ona dalej jest tutaj umiejscowiona w doniczce, ale zobaczymy, co dalej z nią będzie. Po lewej stronie będzie ten jeden malutki fiołek. Rozdzieliłem go akurat na dwa. Ten jest z tą białą wariegacją. Dalej, na prawo możemy zauważyć tą piękną begonię. No cudowna jest. A zaraz za nią jest wsadzona również w doniczce tam begonia, co mi tak troszeczkę podupadła. Jednakże no, myślę, że nie byłoby wskazane jej teraz przesadzać do innego podłoża, także ona dalej będzie w tej doniczce sobie bywała. Następnie tutaj na samym środku jest Amydrium Zippelianum, a na prawo za Amydrium będzie ta malutka Monstera Thai Constellation. Przed Monsterą Thai Constellation jest ta chyba najpiękniejsza begonia, jaką mam, a przed tą begonią jest ten fiołek z różową wariegacją. No ta wariegacja jest mniej więcej widoczna, o! Ale te listki już u mnie wypuszcza te najnowsze i one naprawdę cudownie wyglądają. Zaraz obok tego fiołka będzie kolejny fiołek z białą wariegacją i za fiołkiem będzie begonia pawoniowa z niebieskim takim właśnie metalicznym poświtywaniem, jakby to tam nazwać, przebłyskiem. Jednakże teraz nie będzie tego jakoś zbyt dobrze widać. Za tym będą kolejne moje szczepki, tym razem Amydrium, pewnie Monstery też, bo jakoś to pomieszałem, oraz ta piękna niebieska paproć, czyli Microsorum siamense. O, teraz widać mniej więcej, jak ten niebieski tutaj ładnie prześwituje.
Pozostało mi jeszcze to akwarium, no, to akwarioterrarium zalać wodą, aby zawsze na dole, o, aby zawsze na dole mniej więcej troszeczkę wody było w tym keramzycie. I jakoś to sobie teraz tutaj naprawdę wygląda. Pewnie aktualizacje z tego będą, przy najbliższej aktualizacji wszystkiego raczej nie, pewnie tylko wspomnę o tym, pokażę, ale robię to właśnie na niedługo przed nagrywaniem tamtego filmu. I myślę, że to by było już na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie do końca. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam Was mocno do subskrybowania tego kanału, aby nie przegapić moich kolejnych filmów. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!